Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o takim bardzo praktycznym, starym urządzeniu, które oczywiście funkcjonuje też do dzisiaj. To urządzenie, no, trzeba chyba najskromniej nazwać, że to będzie napęd do rożna. Pamiętam z dzieciństwa, jak się pojawił serial Janosik, to zawsze najbardziej podobały mi się te sceny, kiedy piekli tamtego barana nad ogniem i, jak to się mówi, można było coś zjeść. Często robiąc programy, posiłkuję się literaturą. Tutaj możecie Państwo zobaczyć bardzo ciekawa książka firmy Battenberg, która opowiada o różnych starej wyposażeniu kuchni. Pokazywałem już ją Państwu niejednokrotnie. I tutaj proszę zwrócić uwagę, jest ilustracja, gdzie możemy zobaczyć, jak wygląda stare mechaniczne urządzenie, które pozwala, żeby mechanizm obracał to pieczone na rożnie posiłki. No, czy to będzie kurczak, czy to będzie baran, czy będzie wprost wół, no to woła to nie ukręci, ale te wszystkie drobne, tutaj nawet są pokazane bardzo realistycznie, małe ptaszki, które są, że tak powiem, na tej sztycy i one są pieczone nad ogniem, no i żeby się nie przepaliły, to muszą być okręcane. No, za chwilę dojdę do mechanicznych tego typu starych urządzeń, ale może na początek powiem, że najprostszym takim mechanicznym urządzeniem jest normalna grawitacja. Ja jestem takie pokolenie troszeczkę politechniczne. No, moim pierwszym nauczycielem był tata, który ze mną majsterkował. Później wszystko robiłem razem z Adamem Słodowym w telewizji. No a jeszcze były zajęcia w szkole, także wiele rzeczy. Chciałem Państwu zademonstrować, jakby wyglądało takie proste, taki napęd do rożna. Jest tutaj ośka, na której jest nawinięty sznurek i mamy ciężarek. Jeżeli teraz, że tak powiem, puszczę, to ten ciężarek spada na dół, a to się okręca. Jeżeli w tym miejscu zrobimy jakiś hamulec, zrobimy jakieś powierzchnie, które będą obracając się powodowały, że to się będzie wolniej okręcać, to oczywiście będzie się to rożno wolniej okręcać i wtedy, jakby to powiedzieć, to okręcanie starczy na dłużej. Bardzo podobną właśnie takim wentylatorkiem spowalniającym jest właśnie tego typu śmigiełko. Może to być oczywiście jakiś regulator odśrodkowy, ale tego typu śmigiełko, ta powierzchnia tutaj, która jest blachy, powoduje, że to się będzie wolniej okręcać. Oczywiście też możemy dać mniejszy ciężarek, ale w przypadku jakiejś większej zawartości tutaj na tej osi będzie się to, że tak powiem, nie obracać. A tak możemy zobaczyć, że ten ciężarek opadając na dół powoduje, że to się elegancko okręca. No i to jest ten taki przeze mnie skonstruowany obrót narożny. A mam tutaj bardzo ciekawe urządzenia. Są to urządzenia na pewno z końca XIX wieku, a może niektóre starsze, że właśnie nakręcając je tak jak zegar, no to oczywiście już Państwo muszą zrozumieć, dlaczego są w moim posiadaniu, bo bardzo lubię Państwu o zegarach opowiadać, to tego typu urządzenie stojące przy kominku, stojące przy ognisku, będzie powodować, że to, co jest nałożone na tej osi, będzie się obracać. Tu mam akurat sam taki mechanizm, ja tutaj specjalnie go tutaj przygotowałem. Mam tutaj korbę. Oczywiście mogę to elegancko wszystko nakręcić. Co prawda niezbyt dobrze mi się lewą ręką nakręca, bo jestem praworęczny, ale wszystko będzie w porządku i jest to nakręcone. Tutaj mamy taki spowalniacz, który powoduje, że to ma w miarę równomierne obroty. Jeżeli oczywiście to zatrzymam, to to się przestanie obracać. I po tej stronie mamy te elementy nakręcające. I jak przewrócimy to na tą stronę, to proszę zobaczyć, są tutaj dwie osie. I ta oś górna kręci się szybciej, czyli możemy założyć tam element, który będzie się szybciej obracał, a ten element tutaj okręca się stosunkowo wolno, ale jest to główna oś sprężynowa, czyli jeżeli sprężyna zwalnia swój naciąg, to to się też okręca. I tego typu mechanizm był napędem rożna. Jest to mechaniczny napęd rożna i musicie Państwo przyznać, że graficznie jest on bardzo, bardzo podobny do tego, który pokazywałem na tym obrazku w książce, gdzie jest właśnie historia wyposażenia kuchni. No, to jest sam normalny mechanizm. Oczywiście jest on sygnowany. Muszę powiedzieć, że jest tutaj sygnatura francuska, bo tu Paryż jest firma, ale w zasadzie pod tym adresem znalazłem magazyn, jakby to powiedzieć, mechaniczny, czyli trudno jest mi powiedzieć, czy to zostało zrobione właśnie tam dokładnie w tym miejscu, bo tu jest dokładnie i ulica napisana i tak dalej, gdzie jest to napisane, czy był to tylko sprzedawca tego typu urządzeń, które mogły być robione w jakimś warsztacie rzemieślniczym. To już żeśmy troszeczkę nakręcili i to się cały czas okręca. No i przejdźmy teraz do tego chyba starszego urządzenia. Ono jest stosunkowo w dobrym stanie, ponieważ posiada też tą tak zwaną przeciwstronę, gdzie można podpierać tą oś, która Okręca się przy pomocy tego napędu. Ja to teraz troszeczkę tutaj, że tak powiem, zdemontuję. To jest też bardzo ciekawe, ponieważ no, jeżeli to stoi koło ognia, no to możemy też ustalać różne wysokości, na jakiej to ma się oczywiście kręcić. No i tu chyba były jakieś nóżki, ale jest to ładne, stare żeliwo i na pewno jest to bardzo, bardzo stare. To urządzenie no jest w zasadzie takie kempingowe, przenośne. Możemy sobie z tym chodzić po mieszkaniu, ale możemy też wziąć to na świeże powietrze. Tutaj tak samo są osie, które mają różne prędkości obrotów, a nakręca się to z tej strony kluczem. No muszę powiedzieć, że nie zadbałem o to, żeby to było sprawne, ale jest to eleganckie, stare urządzenie. I tutaj jak się przyjrzymy do środka, to ono jest troszeczkę inaczej zbudowane, ponieważ nie widać tego wentylatorka, który się kręci. Ale proszę zwrócić uwagę, że jak przewrócimy to do góry nogami, to tu jest ten ciężarek, czyli powiedzmy niewidoczna ta część, a jednocześnie powoduje, że jest tu też trochę ruchu powietrza, co będzie też bardzo istotne przy pracy, ponieważ to jednak pracuje w bardzo ciężkich warunkach. To pracuje gdzieś przy ogniu, może na dworze i jest to w każdym razie bardzo wygodny dostęp z każdej strony. Jest tu piękny mechanizm składający się z układu kół zębatych, oczywiście duża sprężyna, no i jest to bardzo elegancko, żeliwnie wykonane. Postawimy to tutaj z powrotem i tak jak wspomniałem, te osie się obracają. Możemy oczywiście tutaj ten element tutaj założyć i z powrotem mamy to zmontowane. Powiem Państwu, że tego typu wentylatorki, że tak powiem, są mi bardzo bliskie, ponieważ w starych pozytywkach taki właśnie wentylatorek reguluje prędkość obrotu wałka pozytywki. W starych zegarach, które biją godziny, tego typu wentylatorki są zastosowane też po to, żeby uderzenie młotka w dzwonek następowało równomiernie i żeby nie był to był ciąg taki jednostajny. Tu o to chodzi, że to ma robić bam, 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 czyli powiedzmy musi być ten ruch spowalniany i po to są właśnie te wentylatorki. Tutaj w tym urządzeniu, które nakręciłem je tylko parę razy i widać, że cały czas się kręci. Nigdy nie zadałem sobie trudu, żeby nakręcić to do końca i czekać, jak długo to się będzie kręcić, ale jest to też zbliżone do urządzeń, które stosujemy w starych urządzeniach do Obrotu choinki. Na przykład były takie podstawy do choinek, które się nakręcało i wtedy choinka się obracała i jeszcze na dodatek grała pozytywka. Także tego typu napędy są spotykane w różnych też takich zabawkach, jakieś karuzele, jakieś koła młyńskie. Także musicie Państwo przyznać, że ten obrazek, który znajduje się tutaj w tej książce, bardzo jasno i graficznie pokazuje, w jaki sposób moglibyśmy tutaj zastosować ten mechaniczny obrót. I muszę Państwu powiedzieć, że na przykład ta część tutaj, ten wałek, to się nazywa fusi, to jest taki ślimak wyrównujący, który powoduje, że to ma równomierne też naciąg sprężyny jest równomiernie, że tak powiem, uwalniany. To te urządzenia, tego typu ten wałek był też w zegarkach szpindlowych, w zegarach wieżowych, gdzie by też, żeby właśnie wyrównać te różne, jakby to powiedzieć, przekładnie między kołami zębatymi. Także ten rysunek, patrząc na niego, może być gdzieś z 1600, 1700 roku, czyli oglądamy urządzenie, które już minimum 300-400 lat funkcjonuje. To pierwsze, które pokazałem Państwu na początku, no to jest właśnie takie najprostsze, najtańsze, gdzie właśnie opadający kamień, opadający ciężarek obracał mięso na rożnie, a tutaj mogliście Państwo zobaczyć też urządzenia, które no na pewno mają więcej niż 150 lat i myślę, że przy jakiejś drobnej naprawie można by je z powrotem użytkować i byłyby bardzo ciekawymi napędami do rożna. Dziękuję.